Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z jabłkami i pianką orzechową. Potrzebować będziemy dwa duże jajka, szczyptę soli, trzy czwarte szklanki cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki oleju. Możemy olej zastąpić dziesięcioma dekami stopionego masła i pół szklanki mleka oraz dwie szklanki mąki pszennej. Pięć dużych jabłek. Jabłka obiorę i pokroję w taką dużą kostkę. A na bezę orzechową będziemy potrzebować pięć białek, pół szklanki częściowo zmielonych, częściowo pokrojonych orzechów, pół szklanki cukru, dwie łyżki mąki ziemniaczanej, cynamon oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia. Białka z cukrem ubijam na sztywno, jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę, a jabłka kroję w dużą kostkę. Białka już mam ubite, masę jajeczną również, jabłka pokroiłam. I teraz dolewam do masy jajecznej olej, dolewam mleko, dodaję proszek oraz mąkę i cały czas mieszam. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to świadczy, że już składniki są połączone. Tak, w moim przypadku już jest. A teraz do ubitych białek dodaję orzechy, mąkę ziemniaczaną, cynamon i proszek. I dokładnie pomieszam. I już mamy ciasto przygotowane. Teraz jeszcze zbiorę sobie brzegi.
Ciasto wykładamy do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto wykładamy do formy. Rozprowadzamy po całej powierzchni. Wyrównujemy i dajemy jabłka. Jeżeli jabłka są zbyt soczyste, to możemy je opruszyć mąką ziemniaczaną, jedną łyżkę mąki ziemniaczanej lub kisielem. Tak, i jabłka już mam rozłożone i teraz wykładamy na jabłka bezę orzechową. I ciasto będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ja zawsze powtarzam, że każdy ma inny piecyk, nie ma jednej reguły, więc starajmy się, aby sprawdzić patyczkiem, czy to ciasto już jest upieczone. Ciasto z jabłkami i pianką orzechową wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto z jabłkami i bezą orzechową mamy upieczone. Wierzch polałam rozpuszczoną czekoladą. A tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z jabłkami i bezą orzechową.